Nie.
Nie? Yeah! Ale miałeś trafić w słupek, a nie w tarczę to każdy potrafi. W tarczę. Znak.
Ojoj. O, możesz sikać przez zamknięty rozporek.
Tak jest.
Tak jest.
Mogę sobie założyć sobie. Albo poza.
Co? Ale co? Nurek. Kwintesencja. Kwintesencja.
A jak było? Jak?
Który to taki mądry?
Nie ma tu żadnego.
Ej, ja jak to zrobię, to się pierdzielnę w palec.
Odbi odbije ci się i w oko dostanie.
Nie.
Jak uderzysz mnie, to ci oddam.
Nie, sobie ten spadnie, spadnie z, pazno, z palca i zerwie ci paznokieć.
Ale będzie fajnie.
Nie skończyłeś. A jakbyś dokończył, zdążył to.
Dokończył zdążył.
Kwintesencja.
Jest ja.
Bo ci gardło.
Ding, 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 ding.
<laughs>